O, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak nie być jak ja. Co to znaczy? To znaczy, że zdobędziemy górę diamentów, używając X-raya, którego nigdy żaden inny administrator nie wykryje, nie wykryje żadna inna osoba. Jeśli oczywiście będziecie się umieli dobrze chować, ale jeśli będzie was sprawdzała, na sto procent was nie wykryje. Więc jak to działa? Jak widzicie, jedyne czego się dorobiłem, to takiego pięknego hełmu i żelaznego kilofa. Chciałbym diamenty i co muszę zrobić? Muszę zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę, a subskrypcja jest po to potrzebna, bo już zbliżamy się do pięciu tysięcy subów i to właśnie ty możesz pomóc mi w zdobyciu tej liczby. A ja teraz ci pokażę, jak mieć legalnego, niewykrywalnego X-raya bez pobierania jakichś modów, jakichś cheatów. Pobierasz tylko jedną rzecz. Tekstur paka. Teraz pewnie powiecie, no te teksturpaki to tak działają jak te twoje sposoby na legalnego X-raya wcześniejszego, ale ja ci mówię, to jest najlepszy tekstur pack pod, pod słońcem. Klikamy Done. I jak widzicie, widzimy wszystko. Widzimy każdą rudę, działa to na każdym serwerze, na sa-, każdym serwerze. Niestety serwery, które mają drop ze stone'a, trochę nam psują plany. Jak widzicie, do-, dokopujemy się do tutaj węgla i otrzymujemy węgiel. Prosta sprawa. Tam mamy diamenty. Żaden problem. Zostawicie subskrypcję i łapkę w górę. Macie też te diamenty. W, w opisie jest, e, link do pobrania tego tekstur packa. Jak widzicie, mamy nasze diaksy. Co prawda, jak się zbliżamy, trochę więcej rud się pojawia, trochę mniej, pod każdym różnym kątem ruchu się pojawia coraz więcej tych rud, bo wiadomo, jest to tekstur pack. Ogólnie, w zależności też od waszego renderingu, wszystko się pokazuje. Przechodzimy tutaj, jak widzicie, mamy już te pięć diamentów. Przechodzimy tutaj, mamy redstone, który dostaliście. Jak widzicie, wszystko pięknie działa. Więc jeśli odcinek wam się spodobał i jeśli chcecie taki właśnie tekstur pack, zostawcie jeszcze raz subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę i zobaczcie więcej moich filmów na kopiowania i na inne fajne, ciekawe rzeczy. Ja wam dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć!